Witam wszystkich serdecznie. To jest filmik o Gdyńskiej Organizacji Obrony Narodowej po cywilu. Dawno filmików nie było, więc postanowiłem coś nakręcić. Teraz jestem na turze rowerowym z kapitanem Aleksem. <laughs> Witam.
Cześć. To ja, Michał.
Zawsze się witamy ze sobą jak na każdym filmiku. Widać, że to wycieczka rowerowa profesjonalna.
Jest godzina dwunasta czterdzieści pięć. Właśnie rozpoczęła się pierwsza lekcja języka angielskiego.
Powinniśmy być w sumie... W sumie powinniśmy być teraz w szkole, ale...
Dla generała lekcja matematyki. Nie?
<laughs>
Liczymy na to, że rowery się spiszą, nie? I udajemy, że rapujemy, nie? Po angielsku, więc uczestniczymy w lekcji, nie?
Tak. Powiedz nam, kapitanie, co się dzieje z polskim airsoftem? Czemu przestaliśmy na razie, <laughs> kurde, robić strzelanki?
Sranie w banie, nie granie, na kasę czekanie, nie? Nie mamy pieniędzy w ogóle.
Rozumiem. No, a teraz pokażę wam
Klepiemy biedę, Jerzy w porwanej bluzie.
<laughs> pokażę wam lasek, który obczailiśmy teraz, nam się przypomniało A S G, bo normalnie nie myślimy. <laughs> Mamy inne zainteresowania, niestety. Także oprócz A S G. To jest ten zajebisty las. Może kiedyś, jak nam się znowu zachce, przyjdziemy tutaj na jakąś strzelankę. A widzicie, jaki wyjebany? Co tu jeszcze powiesz, Alex? Dodasz coś do tego filmiku?
Fajnie tutaj. No, jest, <laughs> jest półtora stopnia. Wiatr około trzydzieści kilometrów, piździ jak chuj. Mamy czerwone ryje, jest jak w Rosji.
Ja potem będę musiał znowu cenzurę pododawać.
Jesteśmy w dzikim lesie. Chuj, jestem z Rosji, kurwa.
Będzie pip.
Minus półtora stopnia. Zimno.
No i tak wygląda nasz... <laughs> Gratuluję.
No, buty chujowo, nie zabiegamy.
Kurwa, ja sam się wyjebałem. Yy, tak wygląda spędzanie wolnego czasu przez nas, yy, członków gonu. No.
Wagary for life.
No.
No nie.
Dobra, koniec. <laughs> Koniec, bo już nie mam pamięci na kręcenie dalszego filmiku. Siema.
Spoko, do jutra.
Do jutra.